Kraj, polityka, prawo, pijani kierowcy na celowniku, rząd zapowiada restrykcje. Będą zmiany w prawie, które mają skutecznie ścigać pijanych kierowców. Alkomat w samochodzie od dwa tysiące piętnastego roku ma być elementem wyposażenia, a strata prawa jazdy ma być skuteczna już za pierwszym razem. Konfiskata uprawnień za jazdę na podwójnym gazie ma zostać wydłużona i minimalny pułap kary ustawiony na wysokości trzech do piętnastu lat. Minimalna nawiązka teraz ma wynieść pięć tysięcy złotych i ma być elementem dyscyplinującym kierowcę. Jednym słowem, lekko nie będzie kierowcom, których policja przyłapie po raz pierwszy, ale przechlapane to będą mieć ci, którzy zaliczą recydywę. Rząd Donalda Tuska proponuje, by kierowca przyłapany po raz pierwszy na prowadzeniu samochodu na podwójnym gazie stracił prawo jazdy minimum na trzy lata. Rząd proponuje więc zmianę granicy dolnej i górnej kary. Teraz pijany kierowca może stracić prawo jazdy na jeden do dziesięciu lat, po zmianach na trzy do piętnastu lat. Musiałby też zapłacić nawiązkę w wysokości pięciu tysięcy złotych, jest tysiąc złotych, a górny limit granicy nawiązki ustalono na wysokości stu tysięcy złotych. Novum ma być publiczne ogłaszanie wyroku w takiej sprawie. Nie będzie kar w zawieszeniu dla recydywistów złapanych na jeździe po pijaku po raz drugi. Gwarantować to będą zmiany, jakie rząd przygotowuje w kodeksie karnym. Intencją rządu jest bezwzględne karanie nietrzeźwych kierowców. Spodziewać się należy, że sąd w tym wypadku skazywać będzie na kary pozbawienia wolności, niezależnie od innych kar, będą zmuszeni zapłacić nawiązkę w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. Publikacja imienia i nazwiska nietrzeźwego kierowcy ma być powszechna, a wysokość nawiązki ma nie podlegać negocjacjom. Zmiana ma nastąpić również w karaniu kierowców jeżdżących bez uprawnień, szczególnie wtedy, kiedy utrata prawa jazdy to wynik jazdy w stanie nietrzeźwości. Dotąd był to tylko mandat. Teraz sytuacja ma się zmienić. Tu kierowcy mają być karani w oparciu o kodeks karny, a nie w oparciu o kodeks wykroczeń, jak to się dzieje teraz. Od dwa tysiące piętnastego roku każdy samochód musi obowiązkowo być wyposażony w alkomat. Urządzenie za pięć do dziesięciu złotych ma wykluczyć liczbę tak zwanych przypadkowych, wczorajszych, nietrzeźwych kierowców. Trzeba było tragedii w Kamieniu Pomorskim, by rząd zdecydował się wprowadzić obostrzenia w karach dla pijanych kierowców, którzy są plagą polskich dróg. Jak wynika ze statystyk, odebranie prawa jazdy na jeden rok niestety nie było wystarczającą karą. siedemdziesiąt procent z nich to alkoholowa recydywa. Zmiany, jakie planuje rząd, ogłoszono podczas konferencji prasowej z udziałem premiera Donalda Tuska i ministra Marka Biernackiego i Tomasza Siemoniaka. Rząd zamierza karać, a karniści mówią, że problem nie tkwi w konieczności wprowadzenia zmian w kodeksie karnym, a w egzekwowaniu prawa. Tu podaje się przykład pijanego i naćpanego kierowcy z Kamienia Pomorskiego, który zabił sześć osób i został aresztowany na trzy miesiące, chociaż sprawa jest jasna, prosta i oczywista. To też przykład z Nowego Targu, gdzie człowiek, który zabił nożem dwudziestolatka pod klubem muzycznym, został objęty dozorem policyjnym. Zdaniem karnistów kodeks karny należy zacząć stosować, a nie ciągle go zmieniać. Zdaniem Najwyższej Izby Kontroli przede wszystkim należy przeszkolić policjantów. Według ostatniego audytu, jaki przeprowadziła Najwyższa Izba Kontroli, w policji czterdzieści procent funkcjonariuszy nie posiada uprawnień i nie jest przeszkolonych do sprawdzania nietrzeźwości kierowców. Według obowiązujących w Polsce standardów, mówi rzecznik prasowy Powiatowej Komendy Policji w Nowym Targu, starszy aspirant Roman Wolski, dopuszcza się obecność zero przecinek dziewiętnastu setnych promila alkoholu we krwi. Jako wykroczenie uznaje się obecność zero przecinek dwa dziesiątych do pięciu dziesiątych promila i określa mianem stan po spożyciu alkoholu. O nietrzeźwości mówi się, kiedy alkomat wykazuje powyżej pół promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Według artykułu sto siedemdziesiąt osiem a, paragraf jeden i dwa, osobom prowadzącym pojazdy wspomagane dodatkowym gazem obecnie grozi kara pozbawienia wolności od jednego do dwóch lat. To samo dotyczy kierowców prowadzących pojazdy pod wpływem substancji odurzających. Mój serwis kropka blogspot kropka com.